Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Ola, witam Was gorąco na moim kanale. Dziś z reorganizacją tej oto z tyłu biblioteczki. Niestety nie umiem ustawić takiego kadru, żebyście wszyscy widzieli jakby od razu całość, więc będę tak partiami układać i starać się dobierać książki. Reorganizacja jest spowodowana tym, że ostatnio na moich półkach zagościły nowe książki, pojawiło się ich całkiem sporo, tak jak widzieliście w ostatnim book haulu. No i po prostu przyszła potrzeba, że trzeba wszystko poukładać od nowa. Więc właśnie się za to zabieram, bo stoi tutaj na podłodze całkiem spory stosik książek, które czekają na swoje nowe miejsce. Więc myślę, że bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania dalej. Myślę, że pierwsze co, to po prostu te książki wszystkie wyjmę. I raczej nie będę ich układać kolorami, więc raczej myślę, że zostanę przy tym, co teraz jest, czyli będzie raczej poukładane wszystko seriami i jest taka hierarchia moja wymyślona, że książki, które znajdują się mniej więcej na środku, na wysokości mojego wzroku, są książkami moimi ulubionymi, natomiast te, które są jakoś tak trochę dalej od mojego serduszka, są albo wyżej, albo niżej. Mam nadzieję, że mi się to uda w miarę sprawnie zrobić i też w miarę ciekawie dla Was, żeby Was nie zanudzić. Ale jak wiadomo, wszyscy lubią reorganizację, ja też lubię oglądać, więc zabieram się za układanie, a raczej za wyciąganie najpierw wszystkich książek. Swoją drogą powiem Wam, że to jest moje wydanie Harry'ego Pottera. Nie mam absolutnie żadnego porządku w tych książkach, poza tym, że mam je ułożone po kolei tomami. Natomiast mam najróżniejsze wydania. Mam wydania twarde, mam wydania stare polskie, gdzieś tu było nowe polskie, chociaż to są angielskie, tu jest miszmasz totalny. Mam wydania angielskie, mam wydania różne angielskie, bo mam też na przykład wydanie Harry'ego Pottera takie właśnie. Ale mam też wydania te takie bardziej popularne, które były... O, zaraz mi tu wszystko upadnie. Takie, które też są dostępne z tego, co kojarzę w Polsce. Na razie odkładam Harry'ego Pottera. Żeby też było ciekawiej, mam oczywiście jeszcze wydania ilustrowane. Te tutaj. Kolejna moja ulubiona seria, Ania z Zielonego Wzgórza, która ma też nową koleżankę. Może mi się uda wyjąć. Jest nowa. Myślę, że zrobimy już w ogóle tutaj unboxing taki w miarę szybki kolejnego tomu. Swoją drogą, ja lubię, jak książki są tak pakowane. Wiem, że to jest mało ekologiczne, ale dzięki temu się nie niszczą. Jezu, jaka ta książka jest piękna. Moja ukochana.
Trylogia Wojen Makowych. Pokażę Wam tak. Moja ulubiona, jeśli chodzi o ten typ wydania. O wiele bardziej mi się podobają Wojny Makowe w wydaniach zintegrowanych. Zgadnijcie, kto musiał wejść na pufę, żeby było widać najwyższą półkę, bo chciałam Wam przy okazji opowiedzieć, co na tych półkach mam, bo chyba jeszcze nie było takiej okazji, żeby to zrobić na tym kanale. Na najwyższej półce głównie są kwiaty, w sensie jest jeden kwiatek, pod spodem jest drugi i mamy tutaj kolekcję książek Zafona. Poza tym stwierdziłam, że ta półka będzie taka raczej biała. No wyjątkiem jest tutaj biografia Leonardo da Vinci, ale mamy tutaj też nowe dwie książki, które Wam pokazywałam ostatnio we vlogu, nie we vlogu, Boże, w book haulu, book, book haulu. E, mamy tutaj kwiaty dla Algernona oraz mamy pięć, pięcioro małych Indian. E, jedna i druga książka to są nowości, jedna to jest właśnie prezent urodzinowy, druga to jest e, książka na recenzję do wydawnictwa. Jest wysoko, ale mam nadzieję, że o niej nie zapomnę. Poniżej mamy oczywiście roślinki. Ja schodzę w dół, żeby pokazać Wam dalej co i jak.
Na tej półce mamy książki, które w sumie w większości już czytałam. Starałam się w sumie tutaj dobierać je w miarę, powiedzmy, kolorystycznie, żeby fioletowe były razem, ciemne książki razem. Natomiast nie są to jakoś moje mocno ukochane książki, no może poza właśnie Płoń dla mnie, które bardzo lubię. Moi sąsiedzi robią sobie chyba wyścigi u siebie i może, będzie to pewnie słychać, jak tupią nogami, więc oczywiście Was za to przepraszam. Mamy tutaj też właśnie książkę Malice, którą chcę przeczytać też do recenzji, oraz Gniewę i Utonęła jako nowości, też Miedziaki, więc sporo nowości akurat na tej półce. Tutaj raczej jest taki miszmasz książkowy, tak mi się wydaje. A, jeszcze jest księga Akcent, więc dużo książek u góry, które będę recenzować. Na dole raczej są książki, które bardzo lubię i do których jakby moje serduszko bije mocniej. E, oczywiście dałam sobie tutaj Battle Royale, na której bardzo, na której bardzo mi zależało, którą bardzo chcę przeczytać. E, mam tutaj też trzynastą opowieść, której jeszcze nie ruszyłam, chociaż opowiadam Wam o tym już e, jakiś czas, że będę ją czytać. Oczywiście Zakon Drzewa Pomarańczy, który jest, widzę, postawiony odwrotnie. E, I chyba też tradycją się już stało to, że na moim kanale, jak robię właśnie pokazywanie półek, to zawsze jakaś książka jest do góry nogami i ja tego nigdy nie robię specjalnie, to zawsze wychodzi przypadkiem. Zobaczymy, czy teraz też się taka książka trafi. Mamy też trylogię Licaniusa po tej stronie i może teraz pokażę Wam tutaj. Mamy tutaj trylogię Wojen Makowych, które pięknie odbijają światło i bardzo chciałam, żeby tutaj były. Udało mi się też zmieścić właśnie w takiej formie całą moją kolekcję Gry o Tron. Ja nie pamiętam, czy to są w ogóle wszystkie książki, które wyszły, czy jeszcze są jakieś tomy, które zostały przez Martina napisane, czy ja je powinnam jeszcze dokupić. No na razie wszystkie się zmieściły tak, więc bardzo mi się to podoba, bo oszczędzam miejsce, wykorzystując tutaj też przestrzeń u góry. I myślę, że teraz zejdę znowu na dół i pokażę Wam, co jest dalej. Kolejne półki to e, oczywiście Pan Lodowego Ogrodu, który akurat idealnie mi się tutaj zmieścił ze zbieranym przeze mnie wydaniem Wiedźmina. Jeszcze jedna książka Wiedźmina by tutaj weszła. W sumie zastanawiałam się, czy by ich trochę nie przesunąć do przodu, bo te górne tomy Wiedźmina tutaj giną, ale bardzo mi się <laughs> podoba to, że te książki są idealnie ścięte razem, więc można je tak jedne na drugich nałożyć. E, no i co mam dalej? Oczywiście mam tutaj też moją ukochaną Anię z Zielonego Wzgórza, którą sobie kolekcjonuję. Mam też dwie książki powiązane z Anią, czyli Droga do Zielonego Wzgórza oraz Ania z Wyspy Księcia Edwarda. No i moje nowe wydanie Ani, które bardzo mocno tutaj kontrastuje kolorystycznie z pozostałymi książkami. Kwiatek, bo ja oczywiście jestem kwiatkara. I mam też tutaj wydanie kolorowe ilustrowane Harry'ego Pottera, ponieważ to są dość wysokie książki i one mi akurat tutaj fajnie się mieszczą ze swoją wysokością. Sprawdzę tylko, czy widać w kadrze to, co jest niżej. Więc poniższa półka, no to jest czytana aktualnie przeze mnie Życie, Niewidzialne życie Addie LaRue, które w sumie czytam, ale czytam też inną książkę, więc sobie ją na razie jeszcze tutaj włożyłam. Mój ukochany hrabia Monte Cristo. Tutaj mam właśnie Cesarstwo Piasku, które też będę za niedługo czytać. Śmierć pani Westaway, moją nowość, moją zdobycz targową targ, z targów w Warszawie. Moja ukochana Marta Kisiel musiała być w końcu wyeksponowana lepiej. Trochę ubolewam nad tym, że te wszystkie książki są takie bardzo um, jaskrawe i niespójne. Przynajmniej cieszę się, że mają jednakową wysokość.
Najnowsza książka Marty Kisiel, Nagle trup, jest tutaj sobie, jako pierwsza stoi. No i później mamy Bretta, czyli dwa tomy cyklu Zmroku, Pustynnego Księcia oraz pierwszy, cyk, pierwszy tom cyklu demonicznego, czyli Malowany Człowiek, którego słucham aktualnie w audiobooku, jak możecie wiedzieć. Tutaj Jon Snow pilnuje mojego wydania Harry'ego Pottera, które Wam pokazywałam przed chwilą, które jest bardzo w różnych wydaniach tak naprawdę i bo ubolewam nad tym, że te książki, żeby stały w odpowiedniej kolejności, nie są niestety rozmiarami poukładane. No i tutaj mam też zakładkę z Harry'ego Pottera, która jest na wierzchu. Oczywiście ja kolekcjonuję zakładki, więc lubię też je trzymać na wierzchu. No i schodzimy dalej. Na ostatnich półkach mamy książki, które starałam się dobierać tym, żeby były w miarę podobne. Tutaj mamy książki, które są w oprawach twardych. Tutaj mamy wydawnictwo kobiece, Young, Mowa i wydawnictwo kobiece oraz mamy Winnie cały ten czas i Legenda o popiołach i wrzasku. Natomiast tutaj jest moja kolekcja składająca się z dwóch książek Agaty Christie, którą chciałabym też zebrać. I trzy książki, które są w sumie takie niedopasowane nigdzie, ale też je bardzo lubię. Trzy różne <laughs> bardzo książki. Tutaj mamy thriller psychologiczny, który mi się też bardzo podobał, chociaż widziałam, że wielu z Was nie za bardzo. Ja natomiast przy tej książce czułam się zauroczona i zafascynowana nią. Może zauroczona to złe słowo, bardziej zaniepokojona bym powiedziała. No i tutaj mamy też Perfect on Paper, czyli ostatnio moja ukochana młodzieżówka, którą często pokazuję. I Panie Czarowne, myślę, że niedoceniana na Bookstagramie książka opowiadająca o czarownicach naszych rodzimych tutaj z Głuchołazów. Oczywiście te książki pewnie będą się przewracać na mojego kwiatka. Tutaj, tutaj z boku mam kolekcję filmów Harry'ego Pottera, no tak jak myślałam. A na samym dole książki, które chcę sprzedać, czyli stare wydanie Ani oraz takie poszczególne książki, które jakoś nie za bardzo moje serce skradły, które sobie po prostu tutaj są, bo, bo są. Na przykład mam jedno wydanie dodatkowe Pana Lodowego Ogrodu, które niestety jest, e, które miało być kiedyś na rozdanie, ale przyszło uszkodzone i za bardzo nie wiem, co z nim zrobić. Na razie sobie stoi i czeka, aż coś wymyślę, co z nim zrobić. E, mam tutaj też swój album na zdjęcia oraz e, pozostałe książki, na przykład Wojna Bogów, Królestwo Nikczemnych, które średnio lubię, trochę mamy tutaj Zabić Drozda, no i takie poszczególne różne książki, na przykład też do programowania. I tak to się u mnie prezentuje. Myślę, że już tego kadru zbierać, z, z, zmieniać nie będę. Wracam z fikusem na swoje miejsce. Mam nadzieję, że taka perspektywa nie jest jakaś mega niekorzystna i nie wyglądam, jakbym miała cztery podbródki teraz. Um, mam nadzieję, że ten film się Wam podobał. Ja w sumie nie wiem, jak mam podchodzić do reorganizacji inaczej niż w taki sposób, że po prostu układam książki i Wam je pokazuję, ale na tym chyba też polega w sumie Nie wiem, bookshelf tour, to się tak nazywa. Ja jestem mega słaba w takie rzeczy, więc połączyłam tutaj reorganizację z bookshelf tourem. Książek jeszcze nie mam jakoś mega dużo, jeszcze się mieszczą i myślę, że spokojnie jeszcze więcej książek bym na tym regale zmieściła. Jak na razie nie planuję zaopatrzać się w nowe książki. Tu gdzieś jeszcze leży y, ludzi, których poznajemy na wakacjach. Wkleję Wam okładkę tutaj, bo nie chce mi się jej y, podnosić, bo leży tam całkiem, całkiem, całkiem daleko. Y, Jestem w połowie i jest naprawdę spoko, ale nie o tym dzisiaj miał być film, więc ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, co robić. Subskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie i zapraszam Was na wszystkie moje kolejne filmy. Bye!